Nominował nas Belfer, najlepszy na świecie, z najfajniejszej szkoły, nie wiem, czy o tym wiecie.
Ta szkoła muzyczna, słuchajcie moi drodzy, ma same zalety, posłuchajcie o tym.
Tutaj grać się nauczysz, na czym tylko zechcesz, czy trąbka, czy skrzypce, coś pominęłam jeszcze?
Tańczymy z Mozartem, tańczymy z Chopinem, tańczymy też z Haydnem, tańczymy z Beethovenem.
Z tym podaniem to ściema, trzeba coś napisać, a mamusia z tatusiem też muszą to podpisać.
Ale szkoła stoi z otwartymi ramionami. Przyjdźcie do nas, przekonajcie się sami.
Nasza szkoła to rodzina, to akurat się nie zmienia, nominuję pana od kształcenia. Samorząd uczniowski serdecznie pragnie nominować pana Władysława Kliszcza i pana Przemysława Michalaka.
Oraz Martynę Koman i Martynę Buganik.
Nominujemy także wszystkich uczniów, którzy pragną wziąć udział w naszym muzycznym wyzwaniu.